Poprzez tak zwaną tolerancję dzisiaj często człowieka się upokarza, nie ukazując mu piękna siebie samego. A co zrobił dzisiaj święty Józef? Piękny poemat miłości. Nie chciał upokorzyć Maryi, przyjął ją i Jezusa. Patrząc na postawę świętego Józefa, można powiedzieć, jakże dzisiaj są potrzebni tacy ludzie jak on. Czysta i doskonała miłość do Maryi i do Jezusa. Po prostu wspólnota. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz powiedział taką rzecz. Msza święta mówi nam, jest czysta miłość, jest zwycięstwo dobra, jest ratunek dla każdego człowieka. Wejdź we wspólnotę z Panem. Więc każdy z nas ma taką możliwość czystej miłości, uczestniczenia w czystej miłości. To ofiara miłości Jezusa Chrystusa do człowieka, która dokonuje się podczas każdej mszy świętej, podczas Eucharystii, ale także w spowiedzi świętej, kiedy Bóg, umierając na krzyżu, ofiarował swoje życie Tobie, abyś Ty i ja miał życie z Jezusem, miał życie ze świętymi. Nie rezygnuj z życia z Jezusem. Niech święta Bożego Narodzenia będą świętami z Jezusem, bo bez Jezusa te święta są do bani. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.